W każdym nie powinno, ale ceny są takie, jakie są i oni pewnie nie mogą czynszu zapłacić. A marży to na książkę za dużo nie nałoży.
Dokładnie tak.
I z czego ma żyć? Musi żyć.
A czy pani myśli, że miasto powinno wspierać księgarnie, na przykład y, te czynsze niższe y, ustalać?
Jak, jak miejski lokal, to oczywiście, no bo to podzielić jakoś działalność. Chyba potrafią to zrobić urzędnicy, czy już nic nie potrafią.
No właśnie słyszałem, że likwidują tę księgarnię dlatego, że y, nie płacili za czynsz. Hmm. Może książki się nie sprzedawały. To z drugiej strony, czy miasto powinno wspierać? No jest to normalna firma, więc no trudno powiedzieć, czy miasto powinno wspierać. Aczkolwiek jeżeli są jakieś szanse, że ta firma może odda te pieniądze, które wisi, no to może taka księgarnia powinna zostać na tej ulicy Długiej, gdyż zawsze dobrze mieć blisko po książki.
Masz blisko w tej sytuacji, tak?
Tak, mieszkam tu niedaleko.
Czy pani robiła tu zakupy kiedykolwiek w tej księgarni?
No zawsze, zawsze robiłam, proszę pani, jestem zdziwiona, że się tutaj likwiduje. Ostatecznie, jakby nie było, to jest wizytówka naszego miasta.
Mhm. No likwiduje się, bo ponoć czynszu nie płacili. Czy pani zdaniem miasto powinno...
Oczywiście, że powinno by, proszę pani, e, dopłacić. Oczywiście, z naszych podatków to biorą.
Mhm. Szkoda księgarni?
No oczywiście, że szkoda, ale taki czas.
A jeszcze jedno pytanie. Czy pani zdaniem miasto powinno jakoś y, wspierać te księgarnie i... Spra-
Tak, tak jak Kraków. Identycznie jak Kraków powinno być.
Kraków tak robi?
Tylko że nam do Krakowa jest jak stąd, nie wiem, do Ameryki.
Ja widzę, że pani zamierza wejść. Czy pani kupuje w tej księgarni?
Tak, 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 kupuję.
Często?
Dosyć często.
Czy miasto powinno wspierać księgarnię?
Tak, jak najbardziej.
Ułatwić.
Dlatego, że księgarnie są bardzo potrzebne.
A w Bydgoszczy mamy ich dosyć? Czy?
No, troszeczkę za mało.
No mi się wydaje, że tak, bo jednak to jest, jest jakaś kultura.
Mhm.
Także mi się wydaje, że tak.
Jest to strata dla miasta, że księgarnie zamykają.
No raczej tak, no chyba tak. No mi się wydaje, że raczej tak, bo to jest jednak jakaś kultura.